Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest dziesiąty dzień lipca, piętnasta niedziela zwykła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii pewien uczony w piśmie, chcąc wystawić Pana Jezusa na próbę, zadaje mu pytanie, co mam czynić, nauczycielu, aby osiągnąć życie wieczne? I wtedy Jezus mówi o tym największym przykazaniu. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej myśli swojej, ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. A więc największym przykazaniem jest miłość. Miłość Boga ponad wszystko. Natomiast wiemy o tym, że nie można kochać Boga, którego się nie widzi, jeśli wpierw nie pokocha się bliźniego, którego się widzi. A jak mamy kochać bliźniego? Jak siebie samego, a więc siebie też mamy kochać. Jeżeli ktoś z nienawiścią odnosi się do samego siebie, nie akceptuje siebie, to również jest niebezpieczeństwo, że może też nie akceptować i z nienawiścią odnosić się do drugiego człowieka. A więc najpierw trzeba zrobić porządek w sobie, zaakceptować siebie z wszystkimi wadami i z wszystkimi zaletami. I miarą takiej miłości siebie kochać drugiego człowieka. Kiedy osiągniemy już tę możliwość wpatrywania się drugiego człowieka jak w brata, wówczas możemy powiedzieć, że sięgniemy wyżej, że mamy Boga kochać ponad wszystko. Kochani, kiedy czytam dzisiejszą Ewangelię, to natychmiast przychodzi mi na myśl święta Matka Teresa z Kalkuty. Pewnego dnia podczas pontyfikatu Pawła szóstego, papieża, otrzymała taką możliwość spotkania się indywidualnie z papieżem, audiencja indywidualna. Miała bilet wstępu i kiedy tak szła, rozpromieniona, rozanielona, dlatego że wiedziała o tym, że spotka się za chwilkę z następcą świętego Piotra, na chodniku zobaczyła człowieka leżącego, potrzebującego pomocy. Długo się nie zastanawiała, co ma zrobić. Czy iść i spotkać się z następcą świętego Piotra, czy pomóc temu nieszczęśnikowi. Oczywiście bilet wstępu na audiencję indywidualną schowała do kieszeni i po prostu pomogła temu człowiekowi. Okazuje się, że później było już za późno. Papież miał tak harmonogram ustalony, że miał kolejne spotkanie jedno po drugim. Natomiast później doszło rzeczywiście do spotkania i Matka Teresa opowiedziała to wszystko, co ją spotkało. Papież Paweł szósty oczywiście pochwalił postawę Matki Teresy z Kalkuty. A Jezus, chcąc odpowiedzieć uczonemu w piśmie, kto jest moim bliźnim, opowiada przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha I w pewnym momencie napadli go zbójcy, zabrali mu wszystko, co posiadał, obili go i na pół umarłego zostawili na drodze. Przychodził kapłan i minął, przychodził lewita i minął. Natomiast Samarytanin, kiedy zobaczył tego nieszczęśnika, pochylił się nad nim, wzruszył się głęboko, pochylił się nad nim, opatrzył jego ranę oliwą, dał mu wina, wsadził na swoje bydle i zawiózł do gospody. I rzeczywiście uczony w piśmie dał prawidłową odpowiedź Panu Jezusowi, że ten trzeci, który udzielił konkretnej pomocy, ten okazał się bliźnim. Jezus mówi, idź i ty, czyń podobnie. Nie wiem, kochani, czy wiecie, ale był taki przepis prawa, że jeśli kapłan dotknąłby osoby zmarłej, to wówczas przez tydzień czasu byłby nieczysty. Dlatego, kiedy kapłan zobaczył tego człowieka, o którym nie miał pewności, czy on żyje, czy nie, nie chciał ryzykować i nie dotknął tego człowieka. Czyli przepis był po prostu ważniejszy dla niego niż konkretna miłość bliźniemu. Może się zdarzyć, kochani, w naszym życiu, że też odnajdziemy się w takiej postawie człowieka, którego mijamy, dlatego że go nie zauważamy. Albo też tłumaczymy się, mówiąc, nie mamy czasu. Albo na przykład wgapieni jesteśmy, wpatrzeni w swój smartfon, odpisujemy na maile, albo robimy, robimy jakieś operacje bankowe, natomiast nie mamy czasu dla drugiego człowieka. Możemy, kochani, również do tego tekstu podejść w sposób bardzo symboliczny. Zauważmy, że ten człowiek schodził z Jerozolimy, a więc schodził w dół, staczał się. Czasem też niektórzy nasi bracia i siostry staczają się, odchodzą od świątyni, od Jerozolimy, od świątyni. Odchodzą od Pana Boga. I być może są poobijani przez grzech, są ograbieni, okradzeni przez, przez złego ducha z łaski uświęcającej. Są kompletnie nadzy, półumarli, duchowo są nieżywi. Natomiast Pan Jezus jest tym, który nie brzydzi się nędzą człowieka. On nie jest tak jak kapłan, który odszedł i nie dotknął, dlatego że nie chciał być nieczysty. On nie brzydzi się naszym grzechem, podchodzi i opatruje nasze rany. I ojcowie Kościoła mówią, że ta oliwa to sakrament namaszczenia chorych, że to wino to również sakrament Eucharystii, a gospoda, do której prowadzony jest ten nieszczęśnik, to Kościół. On powraca do Kościoła, korzysta z gościny. Kościół jest takim również szpitalem dla tych wszystkich, którzy gdzieś tam są poranieni przez życie, przez grzech. I ostatnie zdanie z dzisiejszej Ewangelii, kochani, to to, kiedy Pan Jezus próbuje zaktywizować tego uczonego w piśmie, który ma wiedzę, który teoretycznie wie, co należy robić. Daje właściwie poprawne odpowiedzi. Jezus mówi do niego, idź i ty, czyń podobnie. I Pan Jezus z tymi słowami zwraca się również do ciebie. Jeżeli możesz coś zrobić dla drugiego człowieka w sposób fizyczny, bo podźwignąć go w momencie, kiedy leży na ulicy, zainteresuj się nim, sprawdź, czy ma puls, czy może zadzwonić po karetkę pogotowia. Wydaje się, że on jest piany, ale być może po prostu przeżył jakiś zawał. Jesteś jedyną osobą, która może udzielić pomocy. A być może jest ktoś, kto gdzieś tam moralnie leży, jest po prostu kompletnie na dnie. Możliwe, że jesteś jedyną osobą, która może podać rękę. Jezus mówi, idź i ty, czyń podobnie. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.